Trzy największe zalety Hoka One One Carbon X3. Największą zaletą tego modelu jest wszechstronność. Jest to but zarówno na treningi, jak i na starty. Przeznaczony jest na starty dlatego, że w swojej podeszwie zatopioną ma płytkę karbonową, którą możecie zobaczyć tutaj. Dodatkowo dzięki mieszance pianek ProFly X but ten jest bardzo amortyzowany i spokojnie możecie w nim biegać nawet długie treningi, nie męcząc się. Drugą zaletą tego modelu jest cholewka, jej budowa. Cholewka jest bardzo przewiewna, jest bardzo fajnie wykończona, jest to taka techniczna siateczka, która przylega nam do stopy jak skarpetka. Tutaj możecie zobaczyć profilowania i takie specjalne wypustki, które nam stabilizują piętę i fajnie trzymają Achillesa w trakcie biegu. Trzecią zaletą tego modelu jest kolorystyka. Tak jak widzicie, cholewka jest zbudowana z dwóch kolorów, w moim przypadku niebieskiego i takiego powiedzmy żółto-zielonego, a dodatkowo różowa podeszwa. Także fajna kolorystyka nadaje temu modelowi agresywności.